Dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj nagrywam następny odcinek z Minecrafta. Wczoraj miał być odcinek, przedwczoraj miał być odcinek, ale nie zdążyłem. <laughs> Tak, nie zdążyłem. No, więc jutro miał być spokojny odcinek, a dzisiaj miał być najdziwniejszy odcinek. Miał być taki odcinek. No, z Frankonowic miał być wtedy odcinek przedwczoraj, ale mi się nie udało nagrać, bo byłem w połowie. No i mi się wyłączyło. Dziwicie się, czemu gadam takim głosem. Dziwicie się, czemu gadam takim głosem. Patrzcie na to. <laughs> Tak, bardzo śmieszne. <laughs> Zgubiłem przez te głupie rzeczy. Zgubiłem, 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 zgubiłem przez te głupie rzeczy, co się działy w tamtym odcinku. Innym. Ej! No i właśnie patrzę w stopki. Ej. Dobra, to jest takie dziwne, co tu się dzieje. Czemu mam... Jak pamiętacie tą wiadomość? Kadaś była pisała Farmer i siły. Ja to mnie interesuje. <laughs> Jak widzicie, co się stało ostatnim, jak mi się ta osoba przemieszczała, ten dziwoląg Freddy mi się ciągle przemieszczał. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Przepraszam. W ogóle zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, jak chcecie, żebym wypluł tą ślinę. Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, widzowie, mam przypał. Dziwne rzeczy się dzieją właśnie. Pomacham do was może. O. Nie wiem, to totalnie losowe przywitanie. Wej, hej, hej. Dobra, to totalne losowe przywitanie, nie wyszło mi. Dobra, koniec, kropka. Nie umiem, nie umiem, nie umiem. Co się dzieje w ogóle? Ja chcę już koniec. Zniszczyć jakoś tego dziwnego Freddy'ego. No. <clears throat> O tak. Chcę go zniszczyć. I... Dobra, opluję tą chyba i wezmę najnormalniejszy świat na świecie, dobra.
To jak zobaczycie, tam jest posąg, tam jest posąg. Co ja w ogóle gadam? Ja ciągle tam skórkę kupią. Czekajcie. Jak to się robiło, bo zgubiałem trochę. Jakąś fajną koszulki. Mam dalej kupana, czekajcie, czekajcie. Ta koszuleczka. Ten dół. Zalane mam. Dobra, widzowie, nie chcę mi się za bardzo. Czemu trzy pary spodni? Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Ubieramy te spodenki. Taką sobie te. Zostawiamy to. Muszę jakoś opluć tą slinę. Opluję tą slinę. Puh! Dobra, mogę gadać wreszcie normalnie. Tylko oczy mi się zgupiały. <laughs> Tylko oczy mi się zgupiały, nie mogłem wytrzymać. Włosy są te same. Nie te same, czekaj. I co tam? Włosy, ciało, włosy. Żałóż. Muszę odzezować. <laughs> Jak jest w ogóle takie coś, jak odzez. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, a jak nie mam, to pa. <laughs> Dobra, ciało szybko. Ja nie mam całego dnia na wygłupianie się. Mój zegarek! Zegarek. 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 Przedmioty na twarz, przedmioty na plecy. Gdzie jest rękawice? Ciągle nad tym węszyłem. Dobra, nie muszę mi się chwytać zegara. Dobra, ponomiałem, dobra. To nie będzie sus. Nie, dobra, to mnie tak wnerwia, on już koło tego przychodzę, ja zaraz idę się z tym czymś bić. To mnie już tak wnerwiło. Widzowie, ogólnie to jest dalej dziwna sytuacja. Jutro odcinek z Among Usa. Nie wiem, czy sam, czy z kimś. Ale nie wiem, o co chodzi. Ja idę spać, dobranoc. Zaraz tak wstaję. Właśnie.
Ej. Dobra. Nie, dobra. Teraz już przesadziło. Już mi ta pogoda wkurzyła. Dobra, niech będzie. Będę się w głupiej pogody bić. No i chodź, nie? Taki cwaniak jesteś, nawet bić się nie umiesz, ha? No chodź na bity, chodź na bity, chodź na bity. Ty nawet masz kabelki, ja mogę tylko wziąć nożyczki i ci je obciąć, nie? Chodź, a. Aha. Dzień dobry. Uderzyłem cię, prawda? Tak cię aż uderzyłem pewnie, że wpadłem. Wypadłem gdzieś. F5? Zobaczcie, taki maluch wystaje z jakiejś ogromnej, z jakiegoś ogromnego kolesia. A dobra, ale to nie jest śmieszne, bo jestem w jakimś kablu. Tu przyszedł bardziej. Okej. A, jego mięśnie. To jest jego głowa. Ja mogę tu zamieszkać? Chyba da się tu zamieszkać. Co, nowy domek, którego każdy będzie się bał? To jest jakiś przycisk, ale on jest bardzo wysoko. Jak stąd wyjść? Jak się ruszyć? Jak coś? Aha. On teraz podskakuje. Nie wiem. Ja totalnie patrzcie, wciskam to i widzicie, podskakuje to, podskakuje to, podskakuje to, podskakuje to, podskakuje, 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 podskakuje. Dobra, tak serio to nie ma sensu, jeden da się jakoś z tym wyjść. Wciskajmy wszystkie przyciski. Nie wiem, tył, przód, przód, tył, wszystko wcisnąłem. Na górze więc został. Za mały? Halo? Coś się dzieje? Okej, nara. Chyba się znowu wyprowadzam. Dobra, tak na serio musimy to zbadać. To jest jakieś chore. Czyli mogę wchodzić, wychodzić, ruszać się, nie ruszać się. Jezus, jakie to skomplikowane!
To jest jakaś skrzynka. To jest skrzynka z numerem telefonu. Odrzut. Tak, to jest przydatne. Odrzut, przydatny jesteś? Zobaczmy na tym koniu. Aha, nie jesteś przydatny. Okej, chciałem to odrzucić jak najdalej jak było, ale nie, oczywiście jakiś kilo wydajność, dobra. Fortuna 3, wydajność nie, wydajność, <laughs> po co mi te rzeczy z wydajnością? Nie wiem. Nie wiem, po co to w ogóle zużywam i po to, co to robiłem. O! Przerwa na reklamy. Widzicie tego dzwona, który trzymam w ręce? Widzicie tą karteczkę? Czekaj. Czekaj, widzę. Widzicie tą subskrypcję z dzwonkiem? Widzicie tego suba? Widzicie tego oto suba tutaj? A widzicie tu łapkę w górę? Tak, owszem. Zostawcie dzwona, łapkę, tak wciśnięcie i tą łapkę i suba też wciśnięcie, no. Koniec przerwy na reklamie. Film od dzisiaj nazywa się Panika. Aaaa! <laughs> Dobra, żart. Nie nazywa się Panika. Muszę się napić wody, bo chcę. Pęk. To wejdźmy, spróbujmy się chociaż ruszyć w tym manipatronie. Ja chociaż schowam swoje itemy w razie W. Jakby były jakieś przypadki, upadki skuteczne, że z danego podajmy itemy. Co? Dobra, tam jestem ja. Nie śmiejmy jakby co, tu będzie mój grób. Nie. Mój grób będzie koło koni. <laughs> Mój grób będzie koło koni. 3, 2, 1. A, czekajcie, czekaj, drogi widzu. Nie zostawiasz łapki w górę i suba smoka. Zostaw, tam była reklama przecież. To zostaw może, okej. Dobra, ja biegnę, wy zostawiacie łapkę w górę. 3, 2, 1, biegnę, biegnę, biegnę. O. Fajnie, nie pomyślałem. Mam ekwipunek? Mam. Mogę jeść? Mogę. Czekajcie, wyjdę. Aha. Aha. Zebrałem mu... Możesz mi to... Możesz mi to... Możesz... O, dobra. Zabrał mi jedzenie. Cwany lis. Dobra. Muszę... Czekajcie.
Pan Lis. Głupi pies. Dobra. Wchodzę. Weszłam. I co teraz mi zrobisz? Hmm? I teraz się może porusza. Mogę się poruszyć? Halo? Czemu to coś zniknęło? Czemu to coś zniknęło? Nie panuję. Czemu jestem w jakimś... Czemu widzę czarność? Czemu skaczę? Czemu ciągle wciskam przyciski i latam po fazie? O kurde. Co się dzieje? Czekajcie. Ja jestem tym Freddym. <clears throat> Udało mi się ruszyć. No, ruszać. To niesamowite. Wchodzę na konia. Mogę sobie ruszać, ruszać. Tylko że mamy problem, <clears throat> że teraz <clears throat> nie dotykam żadnych przycisków ani kabelków. Że on sam chodzi. Idź tam. Idź tam. Idź tam. No. E? Czemu oni mnie biją? Czemu chcę wejść na tą lamę? A ja go przecież uderzyła. Czemu tam jest zezą? Halo? Co się dzieje? Czemu on mi sam chodzi? Dobra, teraz ja chodzę, ale... Co się tutaj stało? Czemu mam <laughs> jego strój? To nie wygląda nawet jak jego strój. Bardzo przepraszam, czy ja mogę gdzieś stanąć? Bo mogę, jak widać, z niego wychodzić i wchodzić, ale jak on sam ożyje i gdzieś mi zniknie, to przez ciebie, widzu, no bo nie zostawiłeś łapki w górę.
No to chyba się oddaję. Czekajcie, w jakimś bezpiecznym miejscu, bo ja się boję mieć go tutaj, w domu dokładnie. Będzie taki przypadek, że on będzie stał akurat, czekajcie, tutaj. Okej. Co się dzieje? Jestem w nim. Okej. Wychodzę, ten sam duży przycisk. Dobra. Czemu znikła mu nazwa? Dobra, walić to, mam dużo znaczników i to bardzo dużo. Dobra, widzowie, na dzisiaj to już koniec odcinków, były emocje. To. Pa, pa!